Odcinek ostatni, tą część z, z tej stacji kosmicznej, to musiałem znowu usunąć aplikację, co mnie niesamowicie denerwuje, więc zostaw łapkę w górę na pocieszenie, bo naprawdę jest mi ciężko. Więc widzimy się, jak wejdę w atmosferę. Dobrze, że chociaż kapsuła przetrwała, bo ten, bo próbnik nie przetrwał, ale zależało mi na tym, na uratowaniu kapsuły. Można powiedzieć więc, że próbnik oddał życie za kapsułę. A przynajmniej ja tak to nazywam. O. No i elo. No i siema, no i pozamiatane. I tak się to robi, ziomeczki. Misja zakończona powodzeniem. Trzymajcie się i cześć. I wyczekujcie następnych poradników na karcie społeczności i na zwykłych filmach i na shortsach też.